Witam Państwa. W tym filmiku pokażę, jak zbudować ściany niestandardowe w programie EliteCAD, czyli takie ściany szczytowe, ściany zwane tak zwane ogniomurem. Ok, przechodzimy do e, tworzenia. To oczywiście otwieramy nowy projekt. W naszym przypadku, żeby usprawnić pracę, pokażemy również i przypomnimy, jak buduje się ściany warstwowe, czyli kolejno zakładamy warstwę, określamy jej szerokość, <clears throat> określamy jej haczowanie. Powielając warstwę, tworzymy drugą. Ponownie tutaj określamy szerokość i kreskowanie w przekroju. Tak swoją ścianę zapiszemy, tylko tutaj jeszcze pozwolimy sobie zmienić jej charakter występowania jako ścianę, powiedzmy, międzystropową. Pokażę potem, jak oczywiście to zmodyfikować, żeby uzyskać dostęp do naszych operacji. Teraz oczywiście to będzie prostokątny, prostokątna ściana dwanaście na dziesięć. Proszę bardzo, tutaj przesunę to bliżej na środek ekranu. Tak wygląda to w perspektywie. Teraz oczywiście podzielimy te ściany, tak aby każda ściana, każda elewacja była na innej, osobnej warstwie. Osobnym elementem prosty, który będziemy odpowiednio modyfikować. No, przy okazji pokażemy, przypomnimy, jak podzielić ściany na, na poszczególne elementy. Czyli jeszcze raz. <clears throat> Zaznaczamy ścianę, wybieramy narzędzie podziel ścianę i określamy punkt podziału ściany. OK. OK. Podziel na element na cztery elewacje, cztery różne ściany. Teraz wysuniemy szybko dach. <clears throat> Oczywiście dach dwuspadowy. Po prostokącie. Proszę bardzo, teraz określamy oczywiście e, punkt kalenicy i wysokość ścianki kolonkowej. <clears throat> Mamy budowany dach. Jak widzimy, te ściany oczywiście nie dołączyły się w pożądany i oczekiwany przez nas sposób. Zmieniamy charakter ściany na dołączający się automatycznie do dachu. OK. No i teraz element ściany standardowej, czyli ściany po wskazaniu konturu.
Ok, wyłączamy chwilę ścianę, wrysujemy teraz kontur, który będzie wskazywał nam, jak ściana ma przebiegać w tym naszym konkretnym przypadku. Snapujemy, określamy się tutaj, że to będzie piętnaście od tego punktu w górę. Ok, teraz kończymy. Zamykamy sobie nasz kontur. Tutaj też piętnaście w górę od zakończenia dachu i zamykamy kontur. Ok, włączam teraz wyświetlanie ściany i zamieniamy ścianę na ścianę automatyczną ze wskazaniem konturu. Obracamy model, wskazujemy kontur i program automatycznie zamienia nam tą ścianę na ścianę po wskazaniu konturu. Analogicznie postąpimy tutaj ze ścianą po przeciwległej stronie. Oczywiście zmieniamy płaszczyznę na pracy, na płaszczyznę właśnie według tej ściany, którą będziemy modyfikować. Wyrysujemy kontur po ścianie istniejącej w tle. To już będzie szybciej, prościej. Ok, mamy kontur. Włączamy wyświetlanie ściany. Klikamy na ścianę i zmieniamy tutaj jej formę wstawienia. Oczywiście ściana automatyczna, pierwsza z brzegu. I tutaj z kolei ostatnia opcja. Wskazujemy kontur. I tak w prosty sposób zmodyfikowaliśmy istniejące ściany. Jeszcze tutaj przy okazji pokażę Państwu, jak można wygenerować niestandardowe opcje, jakim jest okno po wskazaniu po konturze. Oczywiście nie płaszczyznę pracy, wrysujemy sobie taki kontur pomocniczy. O, powiedzmy w ten sposób. Odsuniemy od krawędzi tej naszej ściany o powiedzmy sześćdziesiąt centymetrów. Stworzymy kolejny kontur, który będzie z kolei naszym odniesieniem, czyli miejscem, gdzie będzie stawiane okno. Ten duży kontur usuwamy, natomiast ten kontur wewnętrzny zamienimy. Właśnie ta opcja, klikamy w kontur i z automatu zostaje wstawione nam okno. Pokażę może tutaj jeszcze, jak będzie można zmodyfikować szprosy wstawione w oknie. Zaznaczamy okno, opcję wstawiania. I teraz może usuniemy też szprosy, żeby pokazać, jak te modyfikacje przebiegają. Czyli strzałkami wskazujemy elementy, które chcemy usunąć. I tutaj zwyczajnie gumką usuwamy poszczególne elementy. Może wstawimy sobie dwie klaterki. Troszkę uprościliśmy to okno. Takie zmiany oczywiście zapisujemy. Tego typu okno. I automatycznie nachodzą na zmiany w projekcie. Ok. To tyle dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii tej pomocy EliteCAD. Dziękuję, do usłyszenia.